Witajcie, z tej strony Bangog, to jest kolejny odcinek serii Minecraft na nowo. Tak, fajne mam buciki, co? Skórzane. Gorąco. Dobra. Tak jak mówiłem, chyba mówiłem w poprzednim odcinku, że pójdziemy oto tam w głąb duszy natury, która brzmi w tamtej dziurze. <laughs> Lecz najpierw, wow, no co ja robię? Trzeba pozbierać trochę żarcia. Żarcia, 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 mega żarcie. <laughs> Trzeba zjeść stejka, trzeba jeść stejki od Roberta Burneiki. O tak, streamowałem. <laughs> Dobra. Wow. Ależ to był dziwny dźwięk. Co to było? To domofon. <laughs> Okej. Żeby to jakieś... O, coś będziemy się żywić tym szajstwem. Chodź tu. <clears throat> No, ale tego szajstwa to chodzi. Chodź. Wow, dziękuję. <clears throat> No, kurczakowe pole czy kurczakowy świat, nie obchodzi mnie, dajcie mi żarcie. <laughs> O Boże, no proszę. Dobry. Dobra, rozwalmy jeszcze. Dobry. Dobry karmel, dobra czekolada. A krowa kura, okulary wkłada. A patrzcie! Fajnie, ja tu coś robię, nie słychać, nie widać. O mój Boże. Ja chcę mieć drzwi w domu, ja chcę mieć drzwi w pokoju. Przyjdźmy tak, przyjdźmy spać. Pstryk. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać. Bo się po prostu ubiję. Zmorduję, ubiję i nie wiem, co jeszcze zrobię. Zastosuję największe kary. Nie wiem, weźmy sobie jeszcze, zróbmy jednego kilofa. Ile mamy pochodni? Wow, 5, jesteśmy bogaci w pochodnie. Mamy jeden węgiel. Wow, jesteśmy bardzo bogaci. Let's go. Okej. A żeby wspomnieć, już tutaj byłem. Tak na chwilkę zobaczyć, co się dzieje. I mamy tak żelazo. I jest niespodzianka. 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 Talon. <laughs> Dobra. Węgiel na 100%. <coughs> Lubić LW, lubić węgiel na 100%. O tak, jest masa, jest impreza. Jest scratch, jest impreza. <coughs> Tak, żeby 40 było.
No jak się tak trzyma, to ja też tak później mam, że ten brzuch mnie taki aż napięte mięśnie mam.
Okej. Co mnie to? Nie obchodzą mnie te wasze mięśnie, trzeba było nie trenować.
A jak się w ogóle na ulicy czujesz? Ja tak widzę, że ludzie tak na ciebie patrzą. One są całości.
Okej, to jeszcze.
No.
Okej. Wow, tutaj chyba jeszcze nie byłem, co? Ale na jakim jesteśmy poziomie w ogóle? Łatwe, no co? No i to jest ta niespodzianka, wow.
Tak.
<laughs> Okej. Szybko. Okej. I tak, to jest ta niespodzianka. Wow. Skrzynka. Mam. <laughs> Wow, dobra, jest chleb, węgiel, to żelazo, nasiona arbuza. Arbuza jest! Będziemy mogli mieć arbuzy. <coughs> Jesteśmy biedni w arbuzie. <laughs> Okej, wykopmy. O, a tam dalej nie byłem, ale słyszę kostkę, czyli znak, znak, bardzo zły znak. Nie. <laughs> Dobrze, że zrobiłem jeszcze jeden. <laughs> Okej. Let's go. O. <clears throat> Nie, to już nie jest ten stary Minecraft, że... O, to tu tego mam dużo. To jeszcze nie ten czas. Idziemy później omijać węgiel i... <clears throat> I co? Później będziemy omijać węgiel i żelazo. I nawet złoto. Widzicie, no. <clears throat> Ale to jeszcze nie teraz. Teraz to trzeba dbać o minerały, materiały i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Jest! 5 minut już. Wow. Raczej dochodzi szósta, nie? No. <clears throat> Okej. Tam zaraz sobie pójdziemy. I będzie pewnie żelazo, jak przypuszczam. Bo to pełno tego żelarstwa. Żylarstwa. Jak to woli. <laughs>
Masażu i właśnie sobie fizjoterapii i jakoś to nie znam. Właśnie, bo chcemy tam, wiesz, to ktoś to się ściągnie, tam się ściągnie i
Du, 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 du. Okej.
Bo ona powiedziała, że
Nie, to jest zbytnio się nic nie spawni, bo pochodnie postawiłem, jakby co. Dobra, no to tutaj byłem, tu byłem, to jeszcze tu.
To w środę się umówimy z
Okej, szybko. O. Okej.
Nie możesz w tej brygadzie. Przychodzicie. Wiesz, że no, też się śmieje,
I pod górkę, i pod górkę. Nie, tutaj jeszcze nie byłem. Nawet jak byłem poza odcinkiem.
Sobie, że w czerwcu przychodzi do szkoły.
Okej.
Więc będzie frekwencja, to nie będzie ocen. Raczej ja jestem przygotowana
Żeby mi tu przypadkiem, wiecie, kto nie wyskoczył, nasz ukochany przyjaciel Creepy.
Ja mówię, marzy mi się to jeszcze pójść do
Ale ja chyba słyszę zombiaka, czyli...
No, ona mówi, kto nie ma ochoty, to może nie przychodzić, ale ja jestem
Pff. Jaki fajny pokoik. Choć go nie robiłem, żeby nie było, nie?
Ja nie będę szło, bo ja mam
No dobra, to nawet nie potrzeba było tutaj przychodzić. O, nie zauważyłem.
No do czerwca.
No, a nie, czekaj tędy.
A jak ja się będę uczyć w czerwcu, jak ja mam
No, wyżej się już drodzy nie dostanę. Chyba że tędy jakoś.
W tygodniu 6, bo Anita i całe weekendy, bo Anita w weekend sobie zażyczyła punkty treningowe robić.
Dobra. <clears throat> Dalej mi się nie chce spinać. A, tutaj byliśmy. Czyli co? O, ja się tam boję. Uwaga. Uwaga. Okej, czyli nic to nie ma. Się bardziej można nerwów nabawić niż... Uff.
Tak, tylko wiesz, ja już
Okej. <clears throat> Chcę O.
Powiem ci, że u mnie na ten koniec
Prawo. Lewo nie.
generalnie tak wiesz,
A tam kastek. I creeper, shit.
Wiesz co, robiliśmy to
Okej. Masz. Okej. Wow, zjedzmy sobie szybko.
I to, wiesz, i to bardziej zbiorowo, nie?
Danie na szybko. O, gdzie są moje pochodnie?
Sam, nie możesz się telefonu, nie możesz mieć nic, bo
Kto tam jest? Wow.
Okej. Wiecie co? Tyle wrażeń mi akurat starczy. <laughs> Dopóki nie znajdę sobie pochodni. O shit. A nie, no to są ludzie, a jakie są niemądrzy. Nie mówiąc głupi, nie?
Będziemy po tym tygodniu. Nie wiem, sobie
Dobra, z chwilę pójdziemy, tutaj trzeba jeszcze obadać teren.
strasznie, więc pocieszyłam się, że mamy weekend, nie?
Głucho, cicho. O, jest!
16, a ja o 11 nie?
Lapis to... <clears throat> Och, jak pięknie, no.
Na te
Będzie mnie to healać, czy nie za bardzo?
No wiesz, ta obniżarka,
O, patrz, heala, jak fajnie. Okej, tędy.
no,
Grzybek, okej, będę mógł sobie zrobić zupę. O, następny grzybową.
wieczorem tak. I wiesz, i o 12 miała przyjść brataniec.
Auć, auć, sorry. Sorry, ja też to czuję. Auć, co jest? Dobra. Wow.
No i
Klatkuje mnie, choć.
ja sobie 10.
Wow, co jest? Shit. Uspokój się.
Że wiesz, na koniec miesiąca one sobie wolą właśnie na początku przyjechać, papiery porobić i
O, <laughs> tak naprawdę to było tak jasne jak w dupie białasa. Wow, no klatki, ogar. No, dochodzi 10. minuta, super. Cieszcie się, bo ja tak. <clears throat> Dobra, mamy tego grzybka. Dla mnie super, bo dla mnie to już zaraz koniec pracy na dziś. Haha. No i jak myślę to? A, tędy przyszedł. Weźmy sobie żwirek. Weźmy sobie żwirka i muchomorka. Żwirka mamy, muchomorka też. To czas zacząć zabawę z kolorowanką. <laughs> Okej. <clears throat> To wracajmy.
Ja mówię, a ja mówię do niej takie coś, mówię, on do ciebie takie rzeczy, że ty jesteś, wiesz, poważnie, ja mówię, i do ciebie.
No, to o, przejdźmy się jeszcze tu. Tego jeszcze nie zauważyłem.
Ona, dzięki, ja mówię, Martyna, ale ty jesteś singlem.
O, fajnie.
Jak możesz się przerzucić po miesiącu na kogoś do piątek?
Czyli co, odcinek udany. Myślę, że
Ja mówię, no to może mogę
nie jesteście na mnie zbyt źli, że po takiej długiej przerwie zaczęła się nowa seria.
A ona tak, jakby chciał, to by Ty, ale ja mówię,
Ale z przyczyn technicznych, no musicie mnie zrozumieć, ja nie mam, znaczy no mam lekki wpływ na co się dzieje z moim komputerem, ale tak mały, że no, nie moja wina.
miał jakieś swoje zdanie. To, że wiesz, że wszyscy mówili, że
<clears throat> Mówili mi ten, że to przez te filmiki, że to wszystko przez te filmiki, że to jak wrzucasz, to tam wirusy ściągasz i dupa.
neutralna i pozytywnie, nie?
Kłamie mnie.
Ja mówię, super, mówię, no to
No, okej. Dobra, to koniec pochodzić i wracajmy. Ale mamy lapis lazuli, lazur. Tędy? <clears throat> Ta, tędy. Pyk, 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 pyk. Ciemno jest? Nie, jasno. Nie, ciemno. Nie wiem. Życie jest jak piwo, raz ciemno, raz jasno. Jak mi tu creeper wpadnie. W domku mam coś? Nie. Okej, to pójdźmy sobie spać. 13 minuta, wow. Dobra, to schowajmy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No. O, mam fajny pomysł na następny odcinek. Co wy na to, żebyśmy sobie zrobili farmę? Wow. No i muszę jeszcze... Trzeba dorobić jeszcze jedną skrzynkę. Wow. No to zrobimy taką farmę arbuza. Przyda się. <clears throat> A my pójdziemy wykończyć ten nasz cholernie wytrwały mieczyk, dzięki któremu nie zginęliśmy o tam. Czyli tak, dzisiaj już plan na dziś wykonałem. <clears throat> Teraz to tylko mogę jakieś dodatki wprowadzić, czyli na przykład zbieranie jedzenia. <clears throat> To już 3 zadania będą: zbierać jedzenie i zniszczyć... O, nie wiem, po co ja zrobiłem, a... Niepotrzebne. Oj. Wow. To następny odcinek jeszcze tam pójdziemy w dół, ale to taki będzie tylko dodatek. Wcześniej tak poszedłem tak daleko. O, mamy chyba kanion, no. Wcześniej tak poszedłem daleko, że się zgubiłem i szukałem przez ile? Przez 30 minut domek. Szukałem, szukałem, szukałem. Nawet po mapie nie mogłem znaleźć, bo to nie było. Okej. Dobra, to zjedzmy sobie. Wow, otrułem się. Czemu? Głód. Nie jestem głodny. <laughs> Mój żołądek szwankuje. Ja tu jem. Daj mi więcej, to zwymiotuję. <laughs> To puszczę pawia. I ty potem puścisz pawia. Dobra, tu mamy to.
Ty będziesz? A on tak,
Weźmy sobie mieczek. Wow, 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 wow. Okej.
Nie no, wiesz.
No. <clears throat> Dzisiaj weźmy tam sobie na górę, wejdźmy. Postaram się. Otóż mam trochę planów na najbliższe odcinki. <clears throat> Mam też plan, żeby tak z domku wybudować takie wyjście tutaj. I tutaj, o. Tutaj zrobić taki fajny taras.
Wyjęłaś to.
Oddzielony na mechanizmy, że tu się otwiera most. To po tamtej stronie otworzyć, tu zamknąć, ale to trochę kombinowania będzie. To co? Mieczek 5. Więc tak, to byłoby na tyle. Komentujcie, subskrybujcie itd. itd. Dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnych odcinków serii Minecraft na nowo. Ja jestem Bangog i życzę miłego oglądania tego oraz innych odcinków. Co to? Trzymajcie się, na razie. Pa, pa.